Cześć, Natalia i dzisiaj gramy w Tokę Bokę. Hejka! No, a więc tak. Hejka, to Natalka i dzisiaj sobie nagramy odcinek właśnie z Robloxa. No dobra, więc zaczynam. Okej, obbi, obbi. Hejka! Jutro wyjeżdżam do kolegi. Może pobawimy się w coś razem. No weź, pobawmy się. Dobra, tak w ogóle to chodź, pokażę ci coś. No dobra, ale akurat nagrywam. Oj, no chodź, chodź. No nie zakładaj sobie mojej opaski, chodź. To twój pokój. Ja akurat nagrywam. Żarty sobie robisz. Wróć do mnie później. No dobra, widzowie. Wracamy do naszego obby. No a więc tak, przeszłam dopiero 5 leveli. No niezbyt dużo. Jakby obby się nazywa Mega Easy Obby. Spoko, doszliśmy już do 20. No jest całkiem spoko. No wiesz, obiad trzeba zjeść. Teraz. Ja teraz nagrywam. No, ale musisz zjeść obiad. Mamo. No dobra. Zjesz później. No dobra. Przechodzimy dalej. Okej. Okej, jesteśmy już na levelu 30. Prawie połowa. Czeka nas jeszcze 20 leveli, będziemy w połowie obby, bo jak wiecie, zazwyczaj obby mają 100 leveli. Musimy przejść 100 leveli. Więc pewnie zrobię częściowy odcinek. Dobra. Nie jest łatwo, ale jakoś daję radę. Odrobiłaś pracę domową? Przecież wiesz, że trzeba ją odrobić. I to na jutro. Na jutro. Masz jeszcze 2 godziny. Nagrywam teraz odcinek. Musisz mi przerywać.
No ale musisz odrobić pracę. Później odrobię. Po prostu. No dobra, widzowie. Okej, jesteśmy już na 50. levelu. Bo wiecie, gadając, przechodziłam. Czeka nas jeszcze 50 leveli. Wiem, będzie to bardzo trudne, ale jakoś damy radę. Tylko trzeba w siebie uwierzyć. No a więc tak. Woo! Level 70! No dobra. Zapalę światło. Tak na wszelki, wiecie. No hejka. No co chcesz? Może gdzieś razem wyjdziemy. Przecież to tylko gra. Ja nagrywam. Nikt z was tego nie rozumie? Przyjdź później. Po prostu, przyjdź później. No dobra. Okej, mamy level 90. Teraz czeka nas tylko 10 leveli. Obiad. Obiad. Zjedz obiad. Dobra, zaraz pójdę. Daj mi 5 minut. 5 minut minęło dawno. Jeszcze kolejne. Pobaw się ze mną. Mówię ci, później. Praca domowa. Odrób pracę domową. Mówiłam, że później. Minęło już później. Wcale, że nie. Wyjdziemy? Nie minęło jeszcze później. Mówiłam, żebyś przyszła później. No dobra. No i przeszliśmy całe obby. Myślałam, że będzie trzeba nam 2 odcinków, a jednak nam się udało. To na tyle w tym odcinku. Pa, pa!